Dzisiaj chciałam Was zachęcić do zrobienia całkiem naturalnego pudru zamiast tych, które kupujemy w sklepie. Wiadomo, jest to koszt bardzo mały, zresztą zaraz zobaczycie. I powiem teraz, jakie składniki będą potrzebne. Do zrobienia tego pudru potrzebujemy mąkę ziemniaczaną, glinkę czerwoną, glinkę zieloną, jakieś naczynie do wymieszania, może to być miseczka szklana, pudełko, w którym potem umieszczę ten już pomieszany puder i pędzel. Oczywiście robię bardzo małą ilość tego pudru, po to, żeby zbyt długo nie stał, żeby się te składniki nie popsuły. Bardzo ważna uwaga, nie ma tutaj określonej ilości składników. Składniki dobieramy po prostu w zależności od tego, jaki mamy koloryt cery. Ja pokażę tylko przykładową ilość. Na małą ilość potrzebuję pół łyżeczki skrobi ziemniaczanej, pół łyżeczki glinki czerwonej, pół łyżeczki glinki zielonej. Teraz składniki mieszamy dokładnie. Już widzimy, wychodzi nam taki ładny kolor, lekko brązowy. No i teraz, jeżeli ktoś ma ciemną cerę, to myślę, że to już by był odpowiedni kolor. Można sobie spróbować, na przykład na fragmencie skóry swojej. O, widzimy, mi się wydaje, że tu jest elegancki kolor, jak się rozetrze, ładnie się pokrywa tutaj ze skórą. Ale jeżeli ktoś chce, albo ma bardzo jasną cerę, może teraz dołożyć jeszcze troszeczkę odrobinę na przykład skrobi ziemniaczanej, albo odwrotnie, może dołożyć odrobinę glinki czerwonej lub zielonej. Zielona, myślę, że też ma takie znaczenie, że przy cerze, która ma przebarwienia, to zielona glinka też tutaj ładnie pokrywa te naczynka. Wymieszaną mieszankę tych składników wsypuję do jakiegoś małego opakowania. Ja mam takie plastikowe, małe opakowanie. Tak. Można sobie jeszcze w tym opakowaniu zamknąć i dokładnie wymieszać, jak ktoś chce. No i jest gotowe do użycia. Wtedy, kiedy potrzebuję, biorę pędzelek i sobie troszeczkę nakładam na pędzelek i już mogę sobie używać na twarz.